Witam serdecznie Pani Wiesławo. Dziś mamy w planie wykonać zabieg liftingu twarzy metodą EasyLift. I proszę powiedzieć, co Panią skłoniło do, decyzji, do podjęcia decyzji o wykonaniu tego zabiegu?
No, dużo czytałam na, te, na temat tego zabiegu i uważam, że, że jest to takie trwałe podniesienie jakby tego mojego owalu twarzy, bo przede wszystkim o to mi chodziło, że no zauważyłam, że ten owal twarzy mi jednak przeszkadza.
Owalu twarzy. Mhm.
No i coś w tym kierunku bym chciała właśnie zrobić. No ta metoda pozwala właśnie na to, że można zmienić ten wygląd na taki, że będę z tego bardzo zadowolona. Zresztą czytałam też wiele opinii, jak i również y, też oglądałam te zdjęcia z zabiegu. I to mnie bardzo przekonało do tej metody, ponieważ inne metody, które ja stosowałam już w moim wieku, raczej nie zadziałały.
Przekonało Panią to?
Także tutaj ta metoda, myślę, że powinna mnie usatysfakcjonować, jeżeli chodzi o, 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 o podniesienie, o efekt tego owalu twarzy.
O F, nie, efekty.
Tak.
No myślę, że na pewno, y, myślę, że już po zabiegu będzie Pani widzieć, że te tkanki będą uniesione i te proporcje się poprawią. Natomiast wiadomo, że po zabiegu y, dojdzie jeszcze problem znieczulenia, czyli ta twarz będzie troszeczkę opuchnięta, ale na pewno to, co dzisiaj y, uda nam się zrobić, to podniesiemy cały owal twarzy do góry, czyli zniwelujemy te chomiczki, które na pewno by
Tak, i tu mi przeszkadza też, że te usta, nie, żeby opadnięte i o to też.
są opadnięte, tak. Tak, ponieważ cały owal twarzy ucieka do środka i dlatego to też powoduje, że kąciki ust opadają do dołu i się robi tak zwana podkówka. Też na pewno przy okazji tego zabiegu poprawi się Pani wygląd szyi, czyli tutaj ta linia żuchwy ładnie się wyrówna, kości policzkowe ładnie się uniosą, no i na pewno cała proporcje całej twarzy poprawią się na korzyść. A proszę mi powiedzieć, długo się Pani zastanawiała nad wykonaniem takiego zabiegu?
Ja już się z tym zamiarem no, jakby zmierzyłam już w tamtym, w ubiegłym roku. Bo już od, od tamtego roku, gdzieś od lata, no, zaczęłam szukać innej metody, która właśnie na stałe, no nie na stałe, ale na dłuższy okres czasu pozwoli właśnie y, zmienić, poprawić ten owal twarzy.
Aha, czyli myślała Pani... Mhm. Poprawić ten... Dużo pacjentek, jak słyszy nici, często to mylą pa-, pacjenci ten zabieg z nićmi P D O. To są nici wchłanialne i często pierwsze takie wrażenie to jest nie, to jest nic dobrego, bo, bo większość klinik, większość też lekarzy wykonuje właśnie nici wchłanialne. To są nici, które po mniej więcej dwóch miesiącach zaczynają się wchłaniać i stąd ta opinia może być mylna.
Zabieg EasyLift, który dzisiaj planujemy wykonać, on bazuje na niciach stałych, są to nici trwałe. I jeszcze dodatkowym atutem tego, tego zabiegu jest to, że jest możliwość podciągania tych nici co kilka lat, ponieważ w żadnej z metod poprawienia urody nie zapewni, żadna z tych metod nie, nie zagwarantuje Pani, że skóra nie będzie się starzeć, ponieważ to jest faktem, że tak się będzie działo. Natomiast przy tej metodzie jest możliwość wykonania tak zwanego zabiegu retencyjnego, czyli jest możliwość podniesienia po kilku latach tego owalu, pracując na niciach, które Pani ma już zaimplantowane. I to jest też jakby dodatkowy, myślę, atut tego zabiegu, że mamy jakby pewność, że te nici raz, że podnios- uniosą ten owal właściwie od razu dzisiaj po zabiegu.
Nie rozpuszczą się tak zaraz.
Natomiast tak, one się nie rozpuszczą, bo to są stałe nici i też jakby możemy na tych niciach pracować. Tak więc w zależności od tego, jak się będzie skóra zmieniać, możemy te tkanki na nowo podciągać. Także myślę, że dzisiaj przed nami będzie Pani po zabiegu, mam nadzieję, zadowolona. Jest, cieszę się, że mogę tutaj wykonać lifting twarzy u Pani metodą EasyLift i myślę, że możemy...
No ale też czytałam pozytywne opinie o pani doktor, o, o takich poczynaniach <laughs> no, dobrych, także tutaj myślę, że wszystko pójdzie dobrze.
No nie ukrywam, że to jest zabieg, który bardzo często wykonuję, to jest mój flagowy zabieg. Dużo pacjentek widząc te efekty, też dlatego też nagrywamy te zabiegi, aby pacjentki mogły sobie zobaczyć, jak cały zabieg wygląda i to ich zachęca do, chociażby do umówienia się na konsultacji. Ja na pewno na konsultacji też pokazuję, tłumaczę przede wszystkim, na czym ten zabieg polega, jakich efektów możemy się spodziewać. No i często to panie też zachęca do, do właśnie podjęcia decyzji o wykonaniu tego zabiegu.
No to mnie też przekonało, wie pani, właśnie to nagrywanie, które wcześniej było, ja widziałam w internecie, jak panie, które przyszły przed zabiegiem wyglądały, a potem po zabiegu i to, to w zasadzie dociera do takiej świadomości, że, że to jest właśnie ten zabieg.
Tak. Że, że, te, że ten zabieg spełnia oczekiwania pacjenta.
Tak, tak. Tak chciałam o to właśnie powiedzieć. Tak chciałam powiedzieć.
Powiedzieć.
<laughs>
Też jakby taką dodatkową zaletą tego, że te nici są stałe i są cały czas w skórze, jest to, że one cały czas stymulują skórę do pracy, czyli na, stymulują skórę do produkcji nowego kolagenu i elastyny i sama pani to odczuje na własnej skórze, że dwa lata po zabiegu pani skóra będzie lepiej wyglądać niż teraz.
Czyli zagęści się jakby.
Tak, tak, zagęści się od środka, ponieważ cały czas będzie pracowała ta tkanka.
Mhm.
Ostatnio też miałam panią, która miała pięć lat temu ten zabieg wykonywany i ona nadal nie ma takiej, nie czuje potrzeby wykonania zabiegu retencyjnego. To właśnie też świadczy o tym, że podciągnięcie tkanek jest natychmiastowe i to jest jedno, natomiast drugą rzeczą jest to, że one cały czas poprawiają tak jakość skóry.
Pracuję. No fajnie.
Także jestem też szczęśliwa, że, że zdecydowała się pani na wykonanie zabiegu u mnie. No i myślę, że zapraszam na zabieg. Każda z tych linii, którą teraz rysuję, to jest tak naprawdę kierunek przebiegu nici, które będziemy później implantować, bo też pacjentka jak już się położy, to też tkanki inaczej będą się układać. Dlatego tak ważne jest narysowanie właściwego rysunku i też pozycji siedzącej, aby właśnie pokazać, jak te tkanki będą się później układać.
No i też ważna jest żeby symetria, żeby były w miarę równo. Ten rysunek był zaznaczony po jednej i po drugiej stronie, no bo chcemy jak najbardziej twarz później sprawiała wrażenie symetrycznej i proporcjonalnej. Oczywiście do zabiegu na początku podamy znieczulenie, tak więc zabieg jest właściwie bezbolesny dla pacjenta.
Witam serdecznie Pani Wiesławo. Widzimy się po, widzimy się po dwóch miesiącach od naszego ostatniego zabiegu. Widzę tutaj zmianę dosyć wyraźną w Pani wyglądzie. Proszę powiedzieć, jak się Pani czuje po, po zabiegu, który wykonałyśmy. Zrobiłyśmy zabieg EasyLift, cztery okolice, czyli tak jak widać, ładnie się podniosły kości policzkowe, linia żuchwy. Widzę, że też szyja ładnie się poprawiła. No ale proszę mi powiedzieć, jak Pani wrażenia.
No, przede wszystkim czuję się o wiele lepiej, komfortowo, bo nie widzę u siebie tych zwisających chomiczków.
Chomiczków.
Owal twarzy super. Także jestem zadowolona w stu procentach z tego zabiegu.
No widzę, że bardzo ładnie się Pani twarz uniosła, bo wcześniej były tutaj takie chomiczki, one dosyć mocno były wyraźne i też szyja. Teraz Pani ładnie zaznaczyła, zaznaczyła się Pani linia żuchwy i ten taki nadmiar skóry się
Tak, poza tym y, widzę też różnicę w ustach, bo zawsze miałam usta y, tak, zapadające.
Kąciki opadające były.
Teraz te, te kąciki jakby y, wróciły do, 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 do takiego stanu, jaki powinien być. Także jestem naprawdę zadowolona z tego zabiegu. Zabieg był wykonany naprawdę przez panią, no, można powiedzieć, bardzo, bardzo profesjonalnie.
Czułam się dosyć dobrze po zabiegu, także też byłam w kontakcie z panią doktor, jak miałam jakieś tam y, y, obawy czy tego, to zawsze na telefon. Z pan panią doktor, tak, i wszystko zawsze było, jak to się mówi, okej.
No, rozmawiałyśmy, tak. Mhm. Rozwiałam Pani wątpliwości, tak, bo na pewno zawsze po takim zabiegu pacjentki mają bardzo dużo pytań, wątpliwości, no też się staram zawsze y, wyjaśniać, na czym ten zabieg polega.
Tak, tak.
Czasami może wystąpić opuchlizna, czasami ta opuchlizna nie jest symetryczna, co często pacjentki mają obawy z tym związane. No ale widzę, że widać, tak jak tutaj Pani jest żywym przypadkiem, że po tych dwóch miesiącach wszystko wróciło do normy.
Tak, a na początku <laughs> trochę bałam się, jak widziałam tą puchliznę, nie, że to y, może tak szybko nie, nie, też nie, nie, nie schodziło, bo ja to sobie myślałam, że w ciągu trzech dniach, w ciągu trzech dni mi wszystko zejdzie, nie?
Tak.
A to już po tygodniu już była duża poprawa, także naprawdę polecam takie zabiegi.
No, naj...
<laughs>
No, najczęściej pacjentki właśnie wspominają, że pierwsze trzy doby są najbardziej takie nie, niekomfortowe.
Tak.
Później myślę, że to powoli już zaczyna układać się, prawda?
Tak. No u mnie to nawet y, najgorsza to, to było to pierwszy, taki pierwszy dzień, nie? A już potem coraz, coraz lepiej, także
Mhm. A proszę powiedzieć bólowo, jak ta Pani opisała.
nie było jakiegoś takiego, takich bóli, ja tylko miałam problemy tutaj typowo żołądkowe, ale to nie były y, y, związane już tutaj z zabiegiem, z zabiegiem, tylko miałam też podrażniony żołądek, a leki przeciwbólowe, które po prostu miałam, one troszeczkę mnie podrażniły, ale, ale to ustąpiło już po pierwszej dobie, także nie narzekałam aż na tyle, że, że, żeby odradzać takie, takie zabiegi, albo kogoś straszyć, że coś jest nie tak.
Mhm. Mhm.
Naprawdę było dobrze.
No widzę, że wygląda Pani teraz przepięknie, ma Pani bardzo ładnie wymodelowaną linię żuchwy. Cały nadmiar tej skóry na szyi się też ładnie poprawił. No, mi się bardzo podoba ten efekt. Jak teraz Pani wygląda, jeszcze makijaż to jeszcze bardziej podkreślił. A proszę mi powiedzieć, gdyby Pani miała ten zabieg powtórzyć, co by Pani mogła powiedzieć pacjentkom, które się zastanawiają nad wykonaniem takiego zabiegu?
No ja wcześniej też miałam różne takie zabiegi stosowane, ale one nie skutkowały i po prostu to były też kosztowne, można, że były rzeczy i gdybym miała robić to po raz drugi, na pewno bym to robiła, ponieważ jest to jedna, jednorazowy wydatek, ale on starcza na kilkanaście lat do przodu i myślę, że jeżeli ktoś naprawdę ma takie problemy, jak w tym wieku, czy dużo kobiet ma, to, to polecam takie zabiegi.
Mhm. Mhm. Tak. No myślę, że to jest ba- zabieg bardzo skuteczny, jeżeli chodzi o poprawę owalu twarzy, o zniwelowanie nadmiaru skóry, bo te kierunki wprowadzenia nici są bardzo podobne do liftingu operacyjnego i naprawdę możemy bardzo skutecznie pozbyć się i tych chomiczków, i bruz nosowo-wargowych. I możemy unieść brwi.
Możemy zredukować nadmiar skóry przy szyi, tak jak Pani wspomniała, też nawet kąciki ust się Pani e, poprawiły, czyli ten zabieg działa bardzo kompleksowo y, i też w mojej ocenie ten efekt jest bardzo naturalny. Nie wiem, czy Pani się ze mną zgodzi.
Tak, tak, to jest efekt naturalny, także yy, i bezpieczny, bezpieczny.
No, nie pozostawia też blizn, bo nigdy nie wiemy, jak się blizna będzie zachować.
Tak.
I tutaj nie ma ryzyka żadnych blizn, bo nie ma żadnego cięcia. No i tak jak widać,
No właśnie o to chodzi, że nie ma cięcia.
tak, i dużo też pacjentki, które decydują się na ten zabieg, mają też ten komfort, że nie ma efektów nieodwracalnych, bo to też często panie się pytają, czy co będzie, jak za dużo podciągniemy skórę, tak jak w liftingu operacyjnym. Tutaj nie ma takiego problemu, bo zawsze można ten efekt podciągnięcia troszeczkę zniwelować, więc to sami ustalamy napięcie tej skóry, jak, jak mocno naciągniemy te nici i tak samo tak, możemy też ustalić, jaki chcemy końcowy efekt uzyskać. Myślę, że też jedną z większych zalet, którą dopiero Pani doceni w, w czasie, jest to, że można po kilku latach wykonać zabieg retencyjny. O tym też dużo Pani, myślę, że Pani też będzie o tym pamiętała po tym zabiegu. Czyli po kilku latach, jak Pani zauważy, że już ta szyja troszeczkę inaczej wygląda, czy zaznaczają się znów po pięciu latach chomiczki, to nie musimy wykonywać kolejnego zabiegu, tylko możemy zrobić tak zwaną retencję, czyli na nowo podciągnąć te tkanki, które troszeczkę już zmieniły swoje położenie z czasem.
No i to jest fajne w tym zabiegu.
Tak, myślę, że to jest chyba najlepsze, co można wykonać dla siebie. Bardzo się cieszę, że Pani dzisiaj przyszła na kontrolę, bo wygląda Pani świetnie. No i myślę, że do zobaczenia.
Do zobaczenia. Ja też czuję się komfortowo, także dziękuję bardzo.
Dziękuję.